Mówią o nim Lucky Luke, bo on szczęście ma.
Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się demontażem dwóch czajników elektrycznych i dwóch patelni. Jedną patelnię już zacząłem. Ta jest z tych upierdliwych patelni, bo takie słoneczka ma i to ciężko jest wydłubać, ale to nic, weźmiemy to, zrobimy. I mam drugą patelnię, to jeszcze nie zaczynałem, ale widać, że tu jest normalnie, to wychodzi w całości. I tak, czajniki są z nierdzewki, bo już magnesem sprawdzałem. Nie przyciąga, to mam dwa. No i co? Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzeczą, jaką zrobię, to zważę tą. To zważę ten cały majdan. Posłuży mi ku temu waga. Moją zabytkową wagę znacie. Ciekawe, czy to wszystko wejdzie na tą wagę. Dobra, najwyżej zważymy dwa czajniki i dwie patelnie oddzielnie. Nawet będzie ciekawiej. Na razie patelnię na bok, wagę dosunę tu, żebyście coś widzieli. Widzicie? Super. Zwalniam tutaj na dole szale i przesuwam. Zobaczymy, co to wyjdzie. dwa kilo. dwa kilo za dużo. Półtora kilo. I przesuwamy szale. Dobra, szala się zrównała i mam kilo siedemset trzydzieści czajników. Dobra, teraz biorę patelnię. Patelni też coś koło tego będzie. A patelni jest kilo dwieście pięćdziesiąt. No i zobaczymy, ile surowców wtórnych będzie można odzyskać z tych śmieci. Czyli razem jest prawie trzy kilo. No dobra, biorę się do dzieła. Zacznę od czajników. Patelnię na bok, zabieram wagę. Są czajniki. Może zaczniemy od tego. Posłuży mi do tego wkrętarka oczywiście.
No i dobra, yy, tak, wyłączyłem się na chwilę. Powziąłem się za te grzałki, zobaczyć jak to idzie. Już nie molestowałem wam was tym za bardzo. Wydłubałem cały ten drut ze środka i ten piasek, nie wiem co to był, jakiś proszek. Wydłubałem, to jest aluminium. Z drugiej grzałki to samo, nie? Widać, że wydłubane widać. I tak ze wszystkich, nie? Tu tak samo wydłubane. Jeszcze się trochę ten piasek sypie, ale takim sposobem mam więcej aluminium. No i tak, miedzi nie będę ważył. O, moja waga tego nie zważy. Tego mosiądzu też nie ważę, yy, bo moja waga też tego nie zważy. To od razu idzie mosiądz do mosiądzu, a miedź do miedzi. Tak, to jest pobielana. To muszę to oddzielnie dać, bo nie mam pobielane tutaj. No dobra, zaraz będzie ważenie. Yy, miedź już chowam. Teraz znikają kable. Kable idą do kabelków do obrania. Albo się przydadzą, może do czegoś zobaczę. Także to też zabieram. No i zaraz wskakuję z wagą. Żeby tradycji stało się zadość, także trochę ogarniemy na warsztacie. Porządek musi być. O. Dobra, i tak wszystko spada na ziemię, jest bałagan i tak, <laughs> ale to nic. Dobra, wjeżdża waga. Hmm. Waga musi wjechać tak, żebyście coś widzieli. Dobra, teraz widzicie, wjeżdża waga. No i ważę to aluminium. Zobaczymy, aluminium mix ile mam. O, jest ponad kilogram. Może bo się ta szala rozbujała. Tak, kilo sto pięćdziesiąt. Aluminium mix. Dobra, zabieramy. Dobra. Jest w miksie. Teraz nierdzewka wjeżdża. Też jest w miarę sporo tego. No tu weźmiemy na zero.
Jest na zero. Zobaczymy, ile będzie pół kilo. No, jest pół kilo, więcej trochę jak pół kilo. No i mam sześćset pięćdziesiąt nierdzewki. Nierdzewka też idzie do nierdzewki. No i została stal. Nie wiem, czy to jest sens w ogóle ważyć. Czy to będzie coś ważyło na tej mojej wadze zabytkowej. Już wam mówię. Wsypany jest złom. O, powiem, ile jest złomu. No i dobra, szala się zrównała. dwieście pięćdziesiąt gram złomu. Z tego miejsca zapraszam do łapkowania, subskrypcji, komentarzy. I co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!